Witajcie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę parasolki dla LPS-ów. I skąd je w ogóle mam. To są takie parasoleczki. Jakbyście mieli taki dostęp, to są takie parasoleczki do lodów. To mi się jedno zepsuło. Do lodów pić. Takich. Okej. No i ja jak byłam mała, to muszę wam powiedzieć, miałam takie parasolki. Taką jedną. Wszystkie mi się zepsuły. Tylko ta pewnie nie, bo ta nie była rozkładająca. Więc wam pokażę. Też mi się zepsuło. Dobra, mogą być i takie. Taka parasoleczka, poczekajcie. To trochę trudno jedną ręką, poczekaj. Ok. I jak widzicie, to jest trochę bałagan po scenie, którą robiłam. Bardzo Was na nią zapraszam. No i ona jest z poranku rodzinki, czyli Zbycha, Paździocha i Marianny, chyba tak ona się nazywała. To jest bardzo trudne imię. No i tu jest nocnik, <laughs> ale to o, tu Little is Joy. Z tej firmy mam lalkę. Tak, właśnie, z tej firmy. Pokażę Wam tą moją lalkę. Ona jest tu. To jest kanał do OLP. Muszę Wam ją pokazać. Tak wygląda. Tak, ma swoje budziczki z Pepco i swoją nową taką zawieszkę, którą kupiłam nie wiem gdzie, szczerze powiem. No i może Wam się wydawać, że ja mam tu w moim pokoju totalnie brudno. Tu jest koło, tu jest to, tu jest to. No ale głównie dlatego jest brudno, że to biurko jest brudne. Dlatego, że nagrywałam, wycinałam i wiele, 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 wiele innych rzeczy. No. Więc to są takie super parasoleczki.
Ta jest bardziej ciemna. Ta nie jest taka, jak wam się może wydawać na filmie, taka morska. Ona jest po prostu taka zielona. Ciemny, zielony. A kwiatki są normalne. Tu jest trochę też przyciemniony. A ten jest taki sam. Głównie. Jak jest na nagraniu. No. No i bardzo wam bym chciała powiedzieć i polecić kanał Super Majka, ponieważ jest tam Back to School i co mam w piórniku. U mnie też możecie wchodzić. Co mam w piórniku na moim starym kanale. Na razie nie mogę zmienić nazwy, dopiero po 90 dniach. No. Więc tak. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał i że dacie jakąś łapkę. Poczekajcie. Że dacie jakąś łapkę w górę albo w dół i że dacie subskrypcję i naciśniecie dzwoneczek, ponieważ dzwoneczek jest taką kwestią, że możecie być na bieżąco z moim kanałem. I lajkujcie jak chcecie, możecie w dół czy w górę. Tylko bardzo bym was i to bardzo prosiła, żebyście lajkowali, możecie w górę. Poczekajcie, gdzie ta kartka? W górę, w dół. Co chcecie, to nagram. Na razie 5 faktów o mnie właśnie. I no. To jest kanał o LPS-ach, ale wiecie, zawsze mogę zrobić jakiś wyjątek, jak ktoś z Was napisze oczywiście. I najlepiej to było, jakby były dwie osoby, które napiszą to w komentarzu. No. Bardzo dziękuję za oglądanie i wszystkich pozdrawiam, którzy to oglądnęli. Pa!